Wpadliśmy na pomysł, że warto prezentować filmy tworzone przez ludzi z naszego regionu i chcieliśmy się tym chwalić. Na początku pierwszy pokaz odbył się w Białymstoku, a później zaczęliśmy z tym ruszać po Polsce. Finalnie przez te kilkanaście lat najdalszą jakby miejscowością, gdzie ten zestaw był prezentowany, to był Meksyk i to była Guanajuato. Nie wiem, czy znacie Desperado 2, tam cały film odbywa się w tej miejscowości. To był pokaz bardzo fajnie przyjęty. No i chodzi o to, żeby po prostu prezentować bogactwo filmowej twórczości Podlasian. Między innymi ty, Marku, byłeś zawsze <laughs> jasną postacią. Także tak w skrócie, no, ciężko streścić te kilkanaście lat, chyba lepiej. Chociaż Krzysztof zawsze ma coś mądrego do powiedzenia o atakowaniu.
No tak, były to czasy w ogóle inne, jeżeli chodzi o sprzęt filmowy. Teraz mamy jeszcze inne czasy i ten sprzęt jest bardzo mocno dostępny. Jak widać też było po dzisiejszych produkcjach. Technicznie inaczej to wygląda niż kiedyś. Natomiast zawsze taki pewien wschodni pierwiastek te filmy łączył, pewien rodzaj takiej energii gdzieś tam ukrytej z ludzi, przefiltrowany przez kamery i głowy i dusze przelatywał, tak mi się wydaje.
No właśnie, o co chodzi z tą energią? Bo jak tak się pogoogluje i Filmowe Podlasie Atakuje, często właśnie używane jest to słowo energia. O co chodzi z tą energią?
No mi się wydaje, że lat kilkanaście temu to ta energia tutaj buzowała, ponieważ mnóstwo było ludzi, którzy coś robili, a nie za bardzo było ujście i że ta akcja Filmowe Podlasie Atakuje było jednym z takich miejsc, gdzie ta energia mogła, prawda, jak gejzer wybuchnąć lub też jakby i potem się nieść, albo też jak to gejzer czasami spada i już tam pływa niżej.
Był taki moment, że Filmowe Podlasie Atakuje miało przejść do historii. Jakoś tak coś pamiętam. I jakoś nie doszło do tego.
Tak.
Kiedy to było? Dlaczego?
Nikt już nie pamięta.
Czyli energia cały czas działała. Maciek, powiedz, bo był taki moment. Tak?
Tak.
Przed narodzeniem Żubrowki chyba, co?
Nie do końca, bo Żubrowka powstała chyba 3 lata po filmowym Podlasiu, ale bardziej chodziło o to, że w pewnym momencie zaczęliśmy troszeczkę gonić piętkę przez to, że wprowadziliśmy konkurs, wprowadziliśmy jury i zaczęły się takie dyskusje, czy ktoś, kto zna bardziej mnie, czy Krzyśka, a tak się składa, że większość filmowców zna nas I dlatego zdobywa nagrody i to było dosyć wtórne, totalnie niepotrzebne. Też była ta sytuacja, o której na początku mówił Krzysiek, że kiedy zaczynaliśmy, to praktycznie, żeby stworzyć film, potrzebna była cała ekipa, tak? Czyli ty tworzyłeś filmy jako grupa Dracha, dopiero później mogłeś je robić sam, bo często było tak, że ktoś miał kamerę, ktoś miał komputer, który mógł montować, a później okazało się, że filmowcy z Podlasia mogą robić świetne filmy sami, że z jednej strony okazało się też, że do promocji nie potrzebują już takiego jakby kolektywu, jak Filmowe Podlasie Atakuje. Czas pokazał, że jednak to jest żywa idea, a tutaj jakby Piotr jest też przykładem tego, bo on dołączył do nas dosyć późno, ale jego filmy są mega mocne, mega ciekawe i cieszymy się, że udaje nam się trafiać takie osoby i dlatego tutaj, Piotrze, oddaję ci głos.
Dobry wieczór Państwu.
Piotr Dylewski.
No ja się super cieszę, że jestem częścią energii filmowego Podlasia i
Przyjechałeś skąd? Rzuć hasło. Gdzie wy dzisiaj kręcicie?
dzisiaj byliśmy w Poświętnych. Ja akurat robię teraz taki serial dokumentalny o Podlasiu. Może nie będę mówił jaki. <laughs> Tak, nie no, właśnie robię rolników Podlasie i to też jest ciekawe, bo Podlasie jest tak inspirujące, że ja tutaj uwielbiam być nie tylko u babci w Białymstoku i w miejscach, które znam jakby prawie od dziecka. Ja dołączyłem późno i muszę przyznać, że za późno, no bo ja jednak pojechałem na studia do Warszawy i tam jakby się zakotwiczyłem i nie wiedziałem, że jest taka energia nigdy, nawet właśnie też żałowałem przez wiele lat, że nigdy nie byłem na Żubrowce i wtedy jakoś tak się stało, że nie wiem jak się połączyliśmy, ale no to jest bardzo dobre połączenie, no i super, że ja się mogę czuć częścią pewnego kolektywu i to z takiej, wydaje mi się, czysto indywidualnej oceny, no to fajnie być częścią jednak pewnej społeczności i to jest piękna społeczność.
No właśnie, bo można powiedzieć, że Filmowe Podlasie Atakuje to jest pewna społeczność tak naprawdę, która się zna w zasadzie, nie?
Tak, a jak się nie zna, to właśnie zna się dzięki filmowemu Podlasiu, bo trzeba jednak spotkać się, uścisnąć sobie dłoń, spojrzeć w oczy, no i tak się rodzą piękne współpracy. No i no nie wiem, no mi się wydaje, że tutaj nie ma nieciekawych twórców, nieciekawych filmów, tylko od każdego można się czegoś nauczyć i no nie wiem, no ja bym chciał być cały czas częścią tak pięknych inicjatyw i wydaje mi się, że to jest super. Poza tym można przyjechać i spotkać się z ludźmi, którzy chcą takie filmy ciekawe, krótkie oglądać.
No to dobra, to pytanie, proszę bardzo. Chłopaki, długo w temacie, dużo rzeczy widzieliście, dużo rzeczy oglądacie, znacie się też na tym. Weźcie, powiedzcie, jak według was ten świat takiego robienia takich krótkich form, często niezależnych, bardzo niezależnych, jak to się zmieniło, jak to dzisiaj wygląda, gdzie to idzie, co się z tą materią dzieje? Możecie tak rzucić?
Ciężko tak w jednym zdaniu.
No ale zmienia się.
Bo to bardzo...
Przyznacie, że ciągle się coś zmienia, prawda?
Znaczy, no, zawsze się zmieniało to jakby naturalna kolej rzeczy, wydaje mi się. Też musiało się zmienić, jeżeli chodzi o Filmowe Podlasie Atakuje i twórców stąd, którzy jedni zaczynali bardzo amatorsko i jakby przestali robić filmy, stwierdzili, że może jednak nie, a część dalej cisnęła, ciśnie do dzisiaj, niektórzy też profesjonalnie.
Część weszła do świata profesjonalnego, prawda?
Tak.
Mhm.
Część z twórców robi też na tym pieniądze, a jednocześnie ma swoje autorskie projekty, a też musieli przyjść nowi, młodzi, z inne pokolenia, jakby mają swoje pomysły, no też w innej rzeczywistości już jakby do tego podchodzą, ale no jedna rzecz się nie zmieniła, trzeba mieć jakby pomysł
I historię.
<laughs> i się nie poddawać, bo jednak mnóstwo ludzi, my z tego co wiemy, jakby pracując w Ośrodku Kultury w Białymstoku, organizując tam warsztaty filmowe, mnóstwo ludzi marzy o tym, żeby robić filmy, marzy o tym, żeby w jakikolwiek sposób uczestniczyć w ich produkcji, jakoś się nawet ocierać o to. Przychodzą na warsztaty i tutaj już jest jakby trochę inna sytuacja, bo się okazuje, że jest to nie dla wszystkich z różnych względów. Jeden z tych względów, no to na pewno fakt tej takiej siły parcia właśnie, zaparcia, oprócz wiadomo talentu, ciężkiej pracy, pewnych możliwości, no wielu, wielu, wielu rzeczy, to jednak z tej grupy filmowców sprzed lat przypuśćmy 15 sporo się utrzymało jakby na tak zwanym rynku filmowym lub też weszło na ten rynek dzięki takiej sile samozaparcia i próbie udowodnienia, że właśnie mogą zrobić coś, będąc wtedy, kiedy ta akcja powstawała, jakby z totalnej prowincji filmowej. Teraz jakby troszeczkę inaczej się mówi o Podlasiu ogólnie w ogóle i też filmowo też inaczej.
Ja tylko chciałbym dodać, że być może Państwo troszeczkę byliście zszokowani, że w tym zestawie obok siebie prezentujemy animacje, fabuły, dokumenty, a też Klipy, ale to było takie zamierzenie nasze od początku, że chodziło nam, żeby w tym naszych zestawach Filmowe Podlasie Atakuje oddawać tą wielokulturowość Podlasia, wielokulturowość, którą trochę utraciliśmy i my w zasadzie jako jedni z pierwszych w Polsce zaczęliśmy się chwalić tym, że dany region robi filmy, że jest dużo ciekawych twórców. Z jednej strony też nie unikaliśmy połączeń takich szalonych w tamtych czasach, a nawet myślę, że współcześnie, że obok siebie stawialiśmy amatorów i twórców profesjonalnych i to zawsze działało. Oczywiście przez tyle lat tych twórców jest tak wielu, tak fantastycznych, różnorodnych, że praktycznie potrafimy skomponować zestaw pod każdą miejscowość i pod każdy kraj, bo na przykład kiedy jedziemy z filmami na Białoruś, czy oczywiście teraz jest to trudne, ale czy na Ukrainę, czy do Rosji, tam takie historie z podlaskich wioseczek, jakieś dokumenty nie do końca są dla nich interesujące, bo to jest ich rzeczywistość, a takie filmy fascynują ludzi w Berlinie, czy gdzieś w Bratysławie, w Pradze. Także tutaj chcieliśmy się tym chwalić, ale też z jednej strony nie zamykać się, żeby po prostu było tu miejsce na bardzo dobre animacje, właśnie fabuły, dokumenty i żeby po prostu zarażać ludzi miłością do kina. Też z jednej strony chwalić się bogactwem i jakością tych twórców, żebyśmy my tutaj mogli jakby też uwierzyć trochę w siebie, że praktycznie to, co powiedział Krzysiek, że nasza pasja, nasze marzenia tylko nas ograniczają po prostu, że tak naprawdę każdy z nas, jeżeli chce coś tworzyć, nie muszą być to filmy, to nieważne skąd pochodzi, czy ktoś uważa to, nie wiem, za Polskę B czy C, to po prostu trzeba to działać i po prostu tworzyć.
Piotrek?
No tak. A może ktoś z Państwa chciałby o coś zapytać też, bo tak...
To jest film Bartka Tryzny. Film wygrywa bardzo dużo festiwali, bo od 2020 roku jeździ po festiwalach w Polsce i to są festiwale filmów dokumentalnych, więc to jest dokument taki trochę może gdzieś tam w niektórych momentach podfabularyzowany, Tam jeden z aktorów to jest brat Bartka, który praktycznie występuje w każdym jego filmie, więc być może przez to wydaje się, że jest to fabuła. Tam jest też sytuacja taka, że Bartek, reżyser, podkłada jego głos, bo on teraz jest za granicą, wyjechał i postsynchrony, kiedy były robione, po prostu dźwięk był słaby, także Bartek nagrał jakby za brata to, także może przez to troszkę wydaje się, że to jest fabularne. Nic mi na ten temat nie wiadomo, trzeba by Bartka zapytać niestety.
Chłopaki są z Michałowa i uroczo się potrafią kłócić.
Tak, to też Bartek to jeden z takich, nie wiem, no, on dawien dawna jakby twórców związanych z akcją Filmowe Podlasie Atakuje, tak jak mówiłem właśnie często w tych swoich filmach jakby obsadza swojego brata, czy to jest właśnie fabuła, czy dokument. Kiedyś mieliśmy przyjemność pokazywać jego film Apostata w Kijowie. To było chyba z 10 lat temu. To był jeden z pierwszych polskich filmów o apostazji i on tam tutaj w Polsce wywołał duże poruszenie, ale też tam właśnie w Kijowie to było to takie niezrozumiałe dla nich, dlaczego można wystąpić z kościoła, tak? Także ale to właśnie był dokument o jego bracie.
Pytajcie. Jesteśmy dla was.
To ja mogę jeszcze jedną taką historię powiedzieć a propos ludzi z Podlasia i tego, kiedy można spotkać kreatywnych ludzi z Podlasia, bo nie wiem, 3-4 lata temu przed Gwiazdką była wielka impreza w Warszawie, można powiedzieć bohema artystyczna, wynajęty jakiś dom, po prostu kelnerzy, alkohol się leje. No i jakby mnie to trochę przerosło, ilość ludzi i głośność imprezy, więc schowałem się grając w piłkarzyki, no i zacząłem grać ze strasznie fajną zgrają ludzi, po czym się okazało, że siódemka albo ósemka, która była przy stole, to są wszystko ludzie z Podlasia. Jeden to był autor teledysków, drugi kompozytor i po prostu nagle się odnaleźliśmy na jakiejś imprezie, gdzie było, nie wiem, 200-300 osób i wszyscy siedzieliśmy razem, piliśmy i rozmawialiśmy, więc nie wiem, no, jest coś magicznego też w ludziach z Podlasia, moim zdaniem. I jakoś się łączą na świecie.
No tak, też można dodać, że na początku spotkaliśmy się we trójkę, ja, Irek Prokopiuk i Rafał Januszczyk, i wpadliśmy na pomysł, żeby wyjąć te nasze filmy z szuflady, żeby pokazywać je. Później dołączali kolejni, kolejni. A teraz mamy tu taką fajną sytuację, że na przykład jeżdżąc na festiwale możemy też odnaleźć ludzi z Podlasia i może Krzychu opowiedz o tym.
No tak, to ja sobie zadam sam pytanie typu, <laughs> tak, skąd my te filmy bierzemy, bo oczywiście prowadzimy nabór do roku, raz do roku jest przegląd, obecnie już nie konkurs w Kiniforum, kiedy to przychodzi około 40-50 filmów, robimy drobną selekcję pod publiczność i prezentujemy 25 mniej więcej do 30 w zależności od roku. I te filmy częściowo oczywiście pochodzą z tego naboru, który ogłaszamy wszech i obec, obecnie także za granicą, ale też wiadomo z pewnych kontaktów wynikających z tylu lat pracy, ale też właśnie z przypadkowych spotkań, bo tutaj tak jak ty też wspomniałeś, że skąd my się w zasadzie, jak na siebie natrafiliśmy, no tego nie pamiętam, powiem szczerze. Ja w każdym razie miałem kiedyś tego typu przygodę drobną, będąc skądinąd selekcją polskiego kina krótkometrażowego w Kanadzie na festiwalu, gdzie przed pokazem jakby dumnie opowiadałem o Podlasiu, Białymstoku. Tu przed chwilą niemal była wystawa z wyśnionymi historiami i ludźmi, którzy stąd pochodzą i też się nimi tam chwaliłem, jakby i tym, że tutaj też powstawała kinematografia w tym regionie Polski, świata. No i tak się stało, że na jakiejś imprezie festiwalowej poznałem reżyserkę z Belgii bodajże, tak, ona tam prezentowała swoją animację w konkursie i gdzieś mijaliśmy się wielokrotnie, chyba po 3 czy po 4 godzinach znowu rozmawialiśmy o tym konkursie animacji i wyszła taka historia, bo się okazało, że ona jakby jest współreżyserką tego swojego filmu, a tak się składało, że ja ten film też zobaczyłem podczas tego festiwalu. No i ta współreżyserka to jest Polka. No i od słowa do słowa, skąd ona jest? A ona do mnie mówi, ta Belgijka, wiesz, ty pewnie nie wiesz, taka mała miejscowość gdzieś daleko, że ona z Supraśla jest. A ja z Supraśla, że jak to możliwe? Znaczy trochę mnie zszokowało to jakby, <laughs> bo już tam byłem trochę na tym festiwalu, trochę tych ludzi poznałem, ale też na pewno się nie spodziewałem, że spotkam kogoś stąd. No i poznaliśmy się ze współreżyserką, polubiliśmy wszyscy, współdziałaliśmy już i bo ona też projektuje i kręci filmy i jakby rysuje animacje. Także stała się również częścią filmowego Podlasia w ataku. Odwiedza nas często. No też tutaj do babci zawsze przyjeżdżała, do Supraśla właśnie tego. Też z tego, co się orientuję, właśnie jest w trakcie produkcji kolejnej swojej animacji we Francji, która oczywiście nawiązuje do jej podlaskiej historii, bowiem ona, nie pamiętam w jakim była wieku, 7, 6 czy 7 lat wyjechała stąd z rodzicami, ale we wszystkich jej animacjach widać to Podlasie z jej właśnie dzieciństwa. To dosyć interesujące, że aż tyle pamięta, że tak mocno i że to tak bardzo przesiąknięte jest taką pewną baśniowością, którą ona jakby próbuje w tych filmach przekazać.
Tak, czyli można powiedzieć, że teraz trochę taka odwrócenie ról, że my przywracamy tych ludzi, którzy wyjechali jako dzieci z rodzicami, nie wiem, do Francji, do Anglii, do Belgii i pokazujemy ich filmy tutaj, chwalimy się, jak fantastyczni ludzie z dużą energią.
Przepraszam, że tak właśnie mi się przypomniało, 3 lata temu też sytuacja dosyć nietypowa. Razem z Maćkiem byliśmy zaproszeni na festiwal w Berlinie, gdzie prezentowaliśmy selekcję Filmowe Podlasie Atakuje i podczas rozmowy po pokazie przygląda nam się mocno taki mamy, potem to jakby podsumowaliśmy tak sobie rozmawiając, jedna z dziewczyn i jakby my rozmawialiśmy po polsku, byliśmy tłumaczeni na niemiecki, ale mieliśmy wrażenie, że ona rozumie polski. No i oczywiście podchodzi do nas po pokazie i czystą, piękną polszczyzną zagaja. I ogólnie jest jakby czarnoskórą Niemką. Więc zaczynamy rozmowę, co, jak, którędy, wiadomo, jak to pierwsze takie słowa, zdania. No i okazuje się, że robi filmy i przyszła w zasadzie zobaczyć, co się dzieje filmowo na Podlasiu, bo ona robi filmy, jest w szkole filmowej i ona też jest z Podlasia. Tak, no spod łap w ogóle potem wyszło w następnych zdaniach. To kilka lat temu sytuacja się to wydarzyła. Na początku myśleliśmy, powiem szczerze, że nas po prostu wkręca. Ale przysłała filmy, prezentowaliśmy je. Przyjechała potem już na festiwal Żubrowka zresztą, do którego też zgłaszała film. Teraz ma tam też swoją firmę produkcyjną, kręci reklamę, od czasu do czasu projekty autorskie, no i odwiedza swoją babcię pod Łapami. I wtedy też nas.
Piękna historia.
<laughs> Jak zapytaliśmy, jak się nazywa, powiedziała, że Justyna Grzybowska. To nie żart.
Szanowni Państwo, naszymi gośćmi byli ludzie tworzący kolektyw Filmowe Podlasie Atakuje. Podziękujmy im brawami.
Mamy tutaj skromne naklejeczki, pocztóweczki przy kawie, bo zapomnieliśmy wspomnieć, że też co roku każda akcja to wizualna odsłona projektu, tym razem w mocnym różu była. Także dziękujemy za przybycie.
Ja też powiem jedną rzecz, że Filmowe Podlasie Atakuje to też super warsztaty. Ja w zeszłym roku miałem okazję je prowadzić, na pewno w tym roku będzie inny reżyser je prowadził, ale zapraszam bardzo, jeżeli macie jakąś rodzinę, która chciałaby się zająć filmami albo sami marzycie o tym, żeby zrobić swój film, to weźcie całą motywację i po prostu wpadajcie na warsztaty.